Nauczanie domowe, 25 maja. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 16, wersety od 29 do 33. Uczniowie rzekli do Jezusa: Oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie trzeba, aby cię kto pytał. Dlatego wierzymy, że od Boga wyszedłeś. Odpowiedział im Jezus: Teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że się rozproszycie każdy w swoją stronę. A mnie zostawicie samego. Ale ja nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. W świecie doznacie ucisku, ale miejcie odwagę. Jam zwyciężył świat. Jezus chce dodawać odwagi uczniom. Ta odwaga, można tak to ująć, może dotyczyć trzech wymiarów. Kiedy tato mówi do dziecka, dlatego że kocha. Kiedy pokazuje, możesz coś zrobić, chcę, żebyś coś zrobił. I ten wymiar dodawania odwagi na pewno tu jest obecny. Tato, który chce dziecku pokazać, co należy zrobić i wie, że dziecko jest w stanie tego dokonać. Drugi wymiar dodawania odwagi to relacja nauczyciela do ucznia. Ucznia, który jest w drodze, który jest na etapach rozwoju, który musi zdobywać nowe sprawności. Nauczyciel względem ucznia stawia pewne zadania, bo zna jego potencjał, możliwości. Tak samo Jezus zna twoje. I wie, że jesteś w stanie tę odwagę w swoim sercu odnaleźć. I trzeci wymiar to gdy przyjaciel dodaje odwagi przyjacielowi, bo chce osiągać wspólne cele. Przyjaciel, któremu zależy na tym, żeby ktoś nie został z tyłu, żeby ktoś się nie pogubił. Ten właśnie, który jest dla niego cenną osobą. A wszystkie trzy wymiary dodawania odwagi znajdują się na pewno w tym Jezusowym wezwaniu. I to dodawanie odwagi oznacza jestem przy tobie. Oznacza będę zawsze. Oznacza ja chcę, żebyś osiągał właśnie to, co stoi przed tobą jako trudne zadanie. Wszystkie trzy elementy. Tato względem dziecka, nauczyciel względem ucznia i przyjaciel względem przyjaciela. Ale myślę, że w tym wymiarze, w tym miejscu najbardziej ten trzeci element jest podkreślony, patrząc na cały kontekst wydarzenia.
Bo Jezus powie, nie nazywam was sługami, ale przyjaciółmi. Objawiam wam to, co usłyszałem od Ojca. Wy się rozproszycie i zostawicie mnie samego. Każdy pójdzie w swoją stronę, ale ze mną jest Ojciec i ja nie będę sam. I ja chcę to wam objawić. To, kiedy przychodzi moment próby, to gdy czujesz się sam, gdy inni odejdą, gdy się rozproszą, każdy pójdzie w swoją stronę, ty zostaniesz absolutnie sam. Objawiam ci to. Tak jak ja to przeżyłem. Żebyś już dzisiaj we mnie mógł mieć pokój, że to przeszedłem i wiem, jak to przejść, i wiem, jak to zwyciężyć, bo Ojciec mój jest przy mnie. To On mi dodaje odwagi. Jest jak przyjaciel, jest moim tatą, który nie zostawi mnie samego. Więc Jezus mówi ci odwagi wtedy, kiedy doznajesz ucisku w domu, w pracy, w środowisku. Doznasz ucisku. I popatrz, Jezus wie, że uczniowie odejdą, ale właśnie wtedy, kiedy im to zapowiada, chce dodać im odwagi. Ten ucisk świata powoduje, że my możemy się zniechęcić, my możemy się załamać. Trzeba się zmierzyć ze swoją słabością wtedy, kiedy jest ucisk, kiedy chcesz uciec, kiedy chcesz zrezygnować. I wtedy potrzebny jest ci ten dar. Dar odwagi i ta zachęta, że jesteś w stanie to zwyciężyć, bo Jezus przeszedł przez to, bo On pierwszy zwyciężył i On uczy cię, jak z odwagą zmierzyć się z tym światem, ale też ze swoją słabością na tym świecie w czasie próby, w czasie trudu, w czasie zwyciężania. W nim będziesz miał pokój.